Dzień dobry, dzień dobry wszystkim. Słuchajcie, dzisiaj dotarliśmy do opuszczonego pałacu z drugiej połowy dziewiętnastego wieku, eklektycznego pałacu i zespołu pałacowego z zabudowaniami dworskimi, to znaczy z zabudowaniami typu spichlerz i jest jeszcze budynek dla służby. Jest to przepiękny pałac z drugiej połowy dziewiętnastego wieku. I zobaczymy, co tu znajdziemy. A już widzę, że jest tu jakaś katastrofa budowlana. Trzeba będzie tędy jakoś szybko przejść. Nieładnie to wygląda, jakieś drzwi. O. Cóż, powiem wam, moi kochani, coś na temat tej historii tego obiektu. Więc... U, zaraz tam idziemy. Tak tytułem historii tego obiektu to swego czasu ten pałac został kupiony przez jednego z braci śpiewaków operowych, który chciał tutaj zorganizować siedzibę swojej rodziny. O kurde.
Co to jest? Co to ma być? Ale tu jest klimat. Ja nie mogę. I generalnie od, od lat dwudziestych w tym pałacu i w jeszcze innym majątku należącym do braci bardzo często nocowali znani polscy patrioci i politycy. Między innymi generałowie jak Rydz Śmigły czy generał Heller oraz ówczesny prezydent Warszawy. Także naprawdę w tym pałacu można powiedzieć, że przebywała śmietanka drugiej Rzeczypospolitej. Jakieś suweniry w postaci mokrych rzeczy. Drugie piętro jest w opłakanym stanie, dlatego tylko lukniemy sobie. Jest to niesamowita wieża w tym pałacu. Słyszałem jakieś dźwięki. Na terenie tego majątku znajduje się również spichlerz odbudowany po wojnie z niesamowitymi łukami. Zaraz wam ten spichlerz pokażę. Jest niesamowity ten budynek. Tu jeszcze tylko zerkniemy. Tutaj cały czas latają paralotniarze. O, tu mamy dziurę. I a widzicie, tam nie pójdziemy, ponieważ tam, tam jest tragedia i tam już jest najwyższy stopień zawalenia. Dlatego przejdziemy sobie tędy i spróbujemy luknąć z tej strony, co tam się kryje. Delikatnie oczywiście stąpając. Mamy wyjście na tarasik. Widzicie tą podłogę? Tutaj? Tu nie idziemy, tu już jest dziura. To można zleźć na dół. A szkoda, bo tam jest wejście na wieżę.
Wybaczcie, tu nie będę wychodził, ponieważ dookoła są mieszkańcy. Ja nie będę ich stresował. Dobra, słuchajcie, porobię sobie trochę zdjęć i zaraz idziemy sobie zwiedzić pozostałą część. A tu już jest tragedii. Także tam nie idziemy. Chyba tu jest wyjście do tej wieży. Kurde, szkoda, akurat w tym miejscu się to zawaliło. Masakra. Patrzcie, tu się jeszcze zachowała niesamowita podłoga. Coś pięknego. Dobra, pójdziemy teraz poszukać budynku, który kiedyś służył jako budynek mieszkalny dla służby. E, tak w ogóle to ten budynek był dość, e, ma dość ciekawą historię, bo e, generalnie to w latach trzydziestych rodzina ówczesna, która tutaj żyła, przekazała ten pałac władzom miasta pobliskiego, takiego bardzo dużego. I w tym miejscu miało powstać takie, takie jakby centrum kolonijne dla młodzieży z, po, z, z pobliskiego miasta. Tu miały wypoczywać dzieci. I słuchajcie, dzieci z Powstania Warszawskiego tutaj w tym miejscu dochodziły do siebie, odpoczywały ponad dwa tysiące dzieci w tym oto miejscu. Także tutaj działa się mega historia i no aż naprawdę maks, maks, że tak powiem, ciarki przychodzą mi po plecach, że jestem w tak ciekawym miejscu. Słuchajcie, idę zobaczyć, bo gdzieś tam w zaroślach mieści się budynek, w którym rzekomo mieszkała służba pałacu, a w późniejszych latach miał służyć jako również centrum rekreacyjne dla młodzieży. Ponieważ tutaj praktycznie do lat dziewięćdziesiątych z przerwą na P G R i gospodarstwa rolne, to to miejsce miało służyć właśnie dzieciom. W międzyczasie to był też jeszcze chyba dom dziecka. Jakoś tak. Dobra, idziemy tam dalej. Tam zdaje się, jest spichlerz. Znaczy to jest odbudowany spichlerz, który został niestety podczas wojny częściowo uszkodzony, a po wojnie skrupulatnie odbudowany. A tu mamy ptaszka. O! A mi zaparowały okulary.
Ciekawe, czy ten budynek jest otwarty. Bardzo skrzętne zamknięcie. Tylko mam nadzieję, że nikt mnie tu nie zamknie. Dobra, idziemy na prawo. Co jest z tą latarką? O, się wkurzę. Okej. Słyszę jakieś głosy. Kurde, ta latarka mnie denerwuje. Czy ten panel? No. Tutaj się coś działo? Jakieś zabawy?
Trochę creepy tu jest. Tak dziwnie. Ale zostały toalety jeszcze. Patrzcie. No nic, w każdym razie <clears throat> myślę sobie, że na początek zajrzymy do piwnic, które wyglądają nieźle. O, jest jakieś wyjście. Tu jest toaleta. Tu jest okienko, gdzie zaraz pójdziemy. To wygląda jak cela. A, czyli to było, to była pewnie kotłownia. A tu mamy wyjście na zewnątrz. Spoko. Dobra. To idziemy, idziemy na piętro. O, coś tu mamy. Idziemy najpierw na lewo. Widać, że ktoś tu pomieszkiwał. Ktoś tu sobie zrobił miejsce do życia. Smutne to. No ale niestety. Tak to bywa. Patrzcie na tą zasłonę. Ale klimat.
Patrzcie, że tak idę ostrożnie. Ale po prostu nie wiem, czy ktoś tu nie przesiaduje. Nie chcę nikogo tutaj w jakiś sposób wystraszyć. Już kiedyś prawie wpadłem na śpiącego człowieka. A to nie było fajne. I mamy ostatnie piętro. Ło. Spoko tu nawet jest. Fajne pomieszczenie w sumie. Całkiem mi się to podoba. No spoko. Fajnie to wygląda, ten skos zabudowany z tym oknem. Coś pięknego. No nieźle. Jaki dźwięk. Tu też było jakieś łóżko. Jest taki klimat takiej bursy takiej szkolnej. Tak mi się to kojarzy. Słuchajcie, zmierzamy do spichlerza, który znajduje się z przodu tej posiadłości. A przy okazji pokażę wam, jak ten pałac wygląda z zewnątrz. Akurat jest w takiej wspaniałej scenerii zachodzącego słońca. Wspaniały zachód słońca. Przepiękna wieża, eklektyczny pałac z drugiej połowy dziewiętnastego wieku. Coś pięknego. Ta wieża jest fajna. I przebitka do, do zdjęcia. Okej, idziemy zobaczyć spichlerz. Fajne kwiatuszki.
Hmm. No. To słońce tutaj. Coś niesamowitego. Akurat ten zachód słońca. E, tu miała być pod spodem, tu miała być sala biesiadna, według projektu państwa, którzy kupili to już w dwudziestym pierwszym wieku, a pod spodem miał być bar piwny. A cały obiekt miał być wypoczynkowo-kulturalnym obiektem. Niestety te plany się nie zrealizowały, nie wiem dlaczego. Nie mam zielonego pojęcia. Natomiast ta podłoga łukowata wygląda, sklepieniem łukowym wygląda niesamowicie. I to są położone dwuteowniki pod nową, pod nową podłogę. No nic, pokażę wam w takim razie piwnicę. Patrzcie tylko na to. To wygląda bajecznie po prostu. Niesamowicie. Wręcz szkoda, że z planów tworzenia z tego piwiarni, baru, nie wiem, przybytku, że te plany umarły. Popatrzcie, to miejsce jest naprawdę klimatyczne. Coś pięknego.
To był kiedyś spichlerz. I ten spichlerz był w trakcie wojny mocno uszkodzony. Został on potem odbudowany. Praktycznie od podstaw, bo zostały tylko mury. Ale niestety inwestycja nie została dokończona. No szkoda. Bo to naprawdę niesamowity obiekt. Mógł służyć wielu pokoleniom odwiedzającym to miejsce. No nie. No nie. Coś strasznego. Minąłem kota normalnie. Nie wiedziałem, że to kot. To jest straszne. No nie. O, przykry widok. Kotku. Chyba to jest kotek, ma nawet obrożę, słuchajcie. Czy to nie jest pies? Nie wiem. Wygląda mi na kota, szczękę kota. Coś strasznego. No nie. Masakra. Słuchajcie, to by było na tyle. Bardzo Wam dziękuję, że trwaliście do końca tego odcinka. Z mojej strony to było, było na tyle, także trzymajcie się i do zobaczenia. Cześć, hej! Słuchajcie, udało mi się wejść tutaj, tam gdzie znajduje się wieża, ale oprócz tego, że jest tu niesamowita mozaika na podłodze. Patrzcie tutaj, coś pięknego. To niestety, ale na górę wejścia nie ma. Chyba jest od piętra.